No cześć, witajcie. Ja jestem Bobru, a to jest Symulator kozy. Tak, dokładnie, przysłyszeliście się. Prawdopodobnie jest to mój tysięczny filmik na tym kanale, więc będzie dwa razy więcej kozy. Dokładnie. Mamy jakąś dziwną moc, która... Jezus, nie wiem jak działa. Że możemy... Patrzcie. <laughs> To jest świetne. Co, coś mi mówiliście o tej wieży, że coś tu jest. Won, won. To jest piękne. Tutaj jest jakaś statuetka. Nie wiem, co ona właściwie robi. Ale coś tutaj jeszcze podobno jest. Co jest? O! Gdzie my... Jesteśmy królem kóz. Klękajcie narody. Klępa nadchodzi. Dobra, co tutaj? Jezus. Żyjemy? Mamy jakąś moc? O! <laughs> Ho, jaka słodziaszcza. Terror nadszedł! <laughs> What the hell, moje F P S-y. Czekajcie, spokojnie. Coś mi mówi, że jak chcę się wybić, to <laughs> muszę stanąć na to. What the hell. Ale to nie wszystkie atrakcje na dzisiaj. Weźmiemy sobie jednego faceta. E, babkę, przepraszam. Bo tutaj, gdzieś tutaj. Tak. Jest. Wow. Wow. Co się z nim stało? Jest tutaj gdzieś coś, co nas interesuje, tylko nie wiem gdzie. Musimy to znaleźć. O Jezu! Umarliśmy. Ale jesteśmy królową klęp. <gasps> O, to, to, to tego miejsca szukamy. Jej! Wee, fireworks! Jesteśmy tutaj. I będziemy oddawać hołd. Oh yeah. O tak. Ta, dobra. Idziemy po ofiary. Idziemy po ofiary. Ale taki blur się robi. W ogóle co, co tu jest? Skąd to się tu wzięło? Dobra, chodź. Jesteś moją pierwszą ofiarą! Pierwszą, lecz nie ostatnią. Dobra, gdzie to było? Tutaj? Tutaj. O, potężny panie ciemności! Dobra, zacznijmy od tego narożnika.
Bestia przemówiła. Chcę więcej ofiar. To da się załatwić. Mówiliście, żebym robił... Robił misję, ale misje są dla frajerów. Koza to potwierdza. Dobra, chodź. Nie, nie grill. Zostaw grill. Chodź tu. No. Chodź tu. Joel, Joel. Będziesz poświęcony. To wielki zaszczyt. Zostać poświęconym czarnemu panu. Chodź. No. Połóż się. Joel. Joel, chodź. Joel, proszę cię. Joel! Zdradziłeś mnie. Ale zapłacisz za to. Będziesz się smażył w piekle. E. Ty zdradziecka szmato. To mój region, spadaj. Gdzie ona jest? O, co się stało? Co my tu znaleźliśmy? O, kolejny. Kolejna ofiara. Sojo, chodź Sojo. Tam jest ta szmata. Musimy ją stąd wywalić. Piekielna piątka. Dobra, zostań tu. A ty? Gdzie ona jest? Znowu uciekła. Znowu się przede mną schowała. Przed moim gniewem! Dobra. Teraz już nie idzie aż dla nas zagrożeniem. Kolejne ofiary. Mój pan ich wymaga. Chodź tu, Lini. Lina. Lin, chodź tu. Krzyczcie i oddajcie hołd czarnemu panu. To znowu ona. Muszę ją stąd zabrać. Ona chce zabrać moją chwałę. Chodź tu. Dobra. Ta ofiara chciała uciec. No, nie, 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 nie tak daleko. Chodźżeż. Dobra. A ty idziesz ze mną. Idziesz ze mną. Czas na karę. Chodź. Chodź. Wejdziesz tutaj i tutaj zostaniesz. Rozumiesz? Co to za domek w ogóle? Byliśmy tu. Byliśmy tu. Pamiętam to miejsce. Zobaczmy, co mają na piętrze. O! Domowe zacisze. What? Flappy goat. What? Co się dzieje?
Deszcz, kus, apokalipsa się... Apokalipsa się zaczyna. Mówiono mi tak. Spadnie deszcz, kus. A klępa będzie tą, która je wybawi. Chodź. Chodź. Zostaw tą tabliczkę, debilu. Zostaw ją. Mówiłem, zostaw. Sprowadzisz na nas zagładę. O, znowu kolejna. Próbują zabrać dla mnie mą chwałę. Co się dzieje? Co on robi? Co on robi? Może wszystkie muszą być... O! Co się dzieje? Może wszystkie ofiary muszą być w środku kręgu. Zostaw go. Yo. Musicie się zebrać, to dla większego dobra. Zostaniecie poświęceni, żeby świat został uratowany. O! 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 Co się dzieje? O, potężny panie! Demo... Uuu. O. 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 Co, co się dzieje? O. Co się ze mną dzieje? Już starczy. Ta moc jest zbyt potężna. Chcę dalej żyć. Potęga! Starczy. Starczy. Powiedziałem starczy. <laughs> Nic nie widzę. Nic nie widzę. Co się dzieje? Chcę stąd wyjść. Błagam. Starczy. Jestem zbyt potężny na tę moc. Dajcie mi wejść. Co tu się stało? O potężny panie. Co tu się stało? Ale jest. Nasza rzecz jest. O Jezus. Nie, teraz nie ma sensu tu być. Da, dajcie mi wyjść. Dajcie mi wyjść, bo uwolnię moc. Za późno. Dobra. Macie ostatnią szansę. Wypuśćcie mnie. Błagam. Błagam, wypuśćcie mnie.
Błagam. Dobra. Jesteśmy wysłannikiem szatana, piekielną klępą. Ale nie przejmujcie się. Tak już musiało być. Naprawdę. O, o! Wow. Dobra, teraz czas zemścić się na tym bydlaku. Chodź tu. Potężna moc kozy. Uuu. Uuu. Stop. O. Koniec tego dobrego. Muszę sprawdzić jeszcze jedną legendę. Słyszałem o bardzo ważnej rzeczy. Tylko muszę najpierw wyskoczyć, aby tam się dostać. A, jeszcze jedna rzecz. Tyle rzeczy do sprawdzenia, a świat czeka zagłada. Dokładnie. Muszę dostać się tam. W jakikolwiek sposób. Czy legalny, czy nielegalny. Ten dach. To jest moje... Moje zadanie na dzisiaj. Jak się tam dostać? Coś się tu stało. O, o. No wskocz tam. Dobrze. U, co to jest? Widać, że moja misja nie... Nie była darmowa. Tall goat. To mój kuzyn. Dobra, koniec z tym. Czas oddać moje życie czarnemu panu. O, potężny panie, coś ty ze mną zrobił. Czemu z wszystkich istot na tym świecie musiałem zostać żyrafą? Nie jestem godzien, ale dziękuję. Będę niósł twój dar. Po całym świecie. Razem z okiem. Okej? Okej. O! Panie, czy to twoja... Czy to twój pomysł? Czy to był twój pomysł? Nie zasłużyłem. Dobra, wstaję. Czas wyrwać się z tego szaleństwa. No zostaw mnie! Czas popełnić samobójstwo. Za dużo. Za stary na tym jestem. Za stary. Wchodzimy.
Wchodzimy. Czas pożegnać się z tym przeklętym światem. Raz i na zawsze. Kiedy wskoczymy, będziemy już zupełnie innym człowiekiem. Człowiekiem klępą. Człowiekiem klępą, bez żadnych... Bez żadnych wad ani minusów. Klępą doskonałą. Wchodź. Nie mogę się nawet zabić, czy to prawda? Żegnaj, okrutny świecie. Co? Znowu jestem klępą. Och, dzięki, panie. Jednak mnie doceniłeś. A ja zwątpiłem, wybacz. Możemy dalej brykać. Widocznie moja misja się skończyła. I chwała ci za to, chwała. Dobra, ruszamy dalej. Jeszcze tyle przed nami. Co się stało? Mam ochotę ci pomóc. Steveman. Zostań tu. Tu będziesz bezpieczny. Teraz tutaj. Co my tu mamy? O, pułapka. To wszystko to pułapka. To wszystko to pułapka. Sam nie wierzę w to, co widzę. O. Dobra, chodźmy tutaj. O! Co się dzieje? Dobra, marzyłem, żeby w to pograć. Ach, było blisko. Muszę dolecieć o wiele dalej. Co się dzieje? Co się właściwie dzieje? Za tym oknem. O! Co się stało? Co się stało? Na świat zostali zesłani moi poddani. Oni spadają prosto z niebios. To niesamowite. Muszę to zobaczyć z, z większej perspektywy. Wejdźmy i idźmy do naszego podniebnego sługi. Strasznego Maćka. Straszny Maciek nas poprowadzi. Tylko musimy się pośpieszyć, to może załatwimy się jeszcze na tą rundę jego wspaniałego lotu nad krainą. Nad moim królestwem i królestwem mojego pana.
Do góry, do góry, szybciej. Nie, nie zdążymy. Trudno. Poczekamy chwilę. Tam jest coś, co czego pożądam. Muszę się tam dostać. Dobra, zrezygnujemy z obchodu na rzecz tego. Tamto musi być moje. Piotr znowu tu siedzi. Nie nauczył się niczego. Niczego. I zmienił imię na Grystyfys. O! Wszędzie moi poddani. Jestem naprawdę mile zaskoczony. O! Jestem człowiekiem. Tak naprawdę nie jestem klępą, jestem człowiekiem. O! Czas się stąd wyturlać. Wstawaj. Jeszcze raz. Musimy to zrobić jeszcze raz. Raz za razem. No dalej. Tam jest statuetka, na której mi zależy. Piekielnie zależy. Widzę ją stąd. Jak ja mogłem ją omijać przez taki czas? Niesamowite. W sumie mógłbym zeskoczyć tutaj! O! Dobrze. Mógłbym też wykonywać dalej zadania, ale jestem na to zbyt szlachetnie urodzony. O! Ach, prawie. Dobra, skupmy się teraz na ważniejszych sprawach. Wyżej. Musimy mieć power. Ona tu jest. O! Żyjemy. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? Nic, naprawdę? Słyszałem jeszcze jedną legendę, którą będę musiał sprawdzić. O, perfect landing. Zajdźmy na stację. Muszę zatankować. O! Spokojnie. Wiedziałem. Wiedziałem, że cię tu znajdę. Chodź! Ukrywałeś moją statuetkę. Ty cholerny złodzieju. Zabiorę ci to za karę. Dobra, żartowałem, nie chcę tego. To śmierdzi gównem. O!
Nie chcę tego. Ta świeci ładniej. Muszę się napić. Nie ta. Nie ta. To jest ta specjalna butelka. Jest. Mam ją. Uciekam! Nie, nie płacę! O! Dobra, złapali mnie. Zostawiam lód, bo przypał. Cóż to? O! Dobra. Wchodzimy na ten teren. Znalazłem wejście. For the police! Co my tu mamy właściwie? Jak tu się wchodzi? Błagam, marzyłem całe życie, żeby tu wejść. O! Tak się otwiera przejścia. O! Tu jest pięknie. Jej! Okej. To było w pełni opłacalne. Tam coś jest. O! O, co się ze mną dzieje? Wpuśćcie mnie tam, błagam. Duszę się. Nie wytrzymam już ani chwili dłużej. Jest. A dzień dobry, co się tu dzieje? Przepraszam, nie chciałem, nie chciałem nic zniszczyć. Uratuję panią. Żartuję. Jesteś słabsza od klępy. A. Chcę stąd wyjść. Jak się stąd wychodzi? Tutaj jest wyjście. No nie! Tutaj, tak. Teraz do góry. O, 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 o! Tu jest moja kolejna statuetka. Chcę tam jeszcze raz wrócić. Wow. Nie, nie udało się. Dobra, jeszcze raz. Jak się tam dostać? Musi być jakiś sposób. Po prostu musi. Dobra. Spokojnie. Wszystko pod kontrolą. Nad wszystkim panuję. Jestem królową klemp. Nie, wracaj. Spokojnie. Nad wszystkim panuję. Jest. Do góry.
Ach, myślałem, że będzie perfekcyjne wylądowanie. Dobra, ale jeszcze parę rzeczy mam do sprawdzenia. Między innymi ten dom. Coś tu nie gra. Coś tu zdecydowanie nie gra. O, kto tu postawił te meble? Kto je tu postawił? O! Jak poprawnie fotel. Zapamiętajcie. O, co to? Co? Nie! Chcę to. Co to jest? Nie chcę tego. Chcę... O! Bacon! Pamiętam to. Chodź tu. Wiem, gdzie cię zanieść. Wiem, gdzie cię zanieść. Tylko najpierw zrobimy to, co musimy zrobić. To, co musi być zrobione. No czemu? Dobra, mniejsza o to. Teraz coś innego nas wzywa. To jest silniejsze ode mnie. Co tu się dzieje? O! <gasps> Zaraz tu przyjdziemy. Na razie, gdzie były te kręgi? Tutaj. O! Co teraz z tym zrobić? Coś, coś powinno się pojawić, jestem pewien. O! Nie! Czemu? Za jakie grzechy? Dobra. Tutaj coś się działo. O! Chodź tu. Jesteś taka twarda? Myślisz, że jesteś taka twarda? Wstawaj. Wykop tą świnię. Dobrze, wygrasz, wygrasz. Jest, wygrałem. Runda druga? <gasps> O, nie. Wypadłem. Ale teraz ty wypadniesz. Runda trzecia. O! Gdzie? Swoją królową. Co tam się dzieje? Co tam się dzieje w tle? To jest nie fair. Co to jest? To nie fair, nie patrzyłem. Dobra, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. No, świnio. Co tu się dzieje? Czemu to leciało? Jeszcze raz. Wzywam was. Trzeba poczekać.
Poczekam. Tyle, ile będzie trzeba. Nawet jeżeli będzie to trwało całe życie. Przybądźcie po mnie, błagam. Inaczej będziecie patrzyli przez całe życie na moją dupę. Jest! Nie. To był tylko... To był tylko zwit. Czy już nigdy po mnie nie przylecą? Zawiodłem? Nie wiedziałem, że się tak da. Nic. Koniec, nie zasłużyłem na nic więcej? Ło! Ja tu będę musiał czyhać na to. Ale póki co wracamy do walki. Ty świnio. Ty cholerna świnio. Jakim cudem? Co ty ze mną robisz? O nie. Ta zniewaga klępy wymaga. No, a nie wyszedłem za... Oż ty świnio. To jest koza tego, co samochodem jeździ, jestem pewien. Też jest taka wredna. Niewinni przecież cierpią, niewinni. Poliżę ją. Mam cię. Runda czwarta. O, cóż to za bydle. Toś to jakieś przeklęte stworzenie. Szybko. Mam cię. Teraz spierdzielaj. O! Wyrwała się z mojego uścisku. O! <laughs> Yeah! Dobra, koniec z tobą. Czas skończyć tą farsę. Jak my wyglądamy? Teraz, teraz mam szansę z tym śmieciem, jestem pewien. Nie, nie! Już się cieszyłem. Nie, jesteśmy za słabi. Ale kiedyś wrócimy. Lepsi i potężniejsi. Teraz tylko ostatnia rzecz, jaką chcę zrobić. To flip. Flip życia. O, won. Co to jest?
O, prawie. Popróbujmy jeszcze chwilę. Jeszcze sekundę. No, czemu to zrobiłaś? Czemu? O! Coś wybuchło. Won. Spokojnie. No. Jest! Jest! Tutaj trzeba jakiś ogromny wynik. Nie wiem, jak to zrobić. Dobra. Czas odejść w nieznane. Żegnajcie, wyznawcy. Zapamiętajcie mnie dobrze. Proszę was o to.